Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj wybieram się do kopalni. Postanowiłam, że tak zrobię, a co tam, dawno mnie tam nie było, ale muszę najpierw znaleźć jakieś, wiecie, ważne rzeczy, żeby nie pójść z gołą ręką właśnie do tej kopalni. Więc potrzebny jest mi kilof, jakieś jedzenie w razie czego. Dobra, mam jedzenie, ale wezmę sobie też o takie buty i tutaj chestplate, to wszystko na siebie założę. Dobra, mam to. No i teraz jeszcze przydałyby się spodnie, ale nie wiem, czy one tutaj gdzieś będą. Nie wiem, czy będę miała w ogóle spodnie. O nie! O, mam buty, ale to są buty kubkowe. Dobra, jestem gotowa. Taka pójdę właśnie do tej kopalni.
O Boże, nie, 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 zostaw mnie.
Co? Co to? Co to? Kto to ci...
Ojku!
Kto to Chica jest? Krzyczy...
Odejdź stąd!
Chica! Gdzie jesteś?
Zostaw! O, Bella!
Chica! Coraz głośniej. Tu jesteś? Co jest?
Tak, tu jestem.
Co ty krzyczysz?
To lustro jest okropne, ja nie wiem, dostałam je, to lustro, nawet nie wiem od kogo, skąd, ale jest jakieś straszne, jest bardzo dziwne i ono robi mi krzywdę, no.
I no? Dlaczego? Jak lustro może robić krzywdę?
Naprawdę boli mnie. No, no nie, nawet nie umiem ci powiedzieć, tak mi miesza, oła, oła, i no naprawdę.
Co ci się dzieje? Może po prostu, może jesteś brzydka i dlatego mówisz, że ci krzywdę robi?
O, wiesz co, to nie jest nawet temat do śmiechu, bo to naprawdę boli, to lustro jest straszne.
Aha. Ojej.
Zabie- możesz je sobie wziąć, jak mi nie wierzysz i, i tyle.
Chica! A, dobra, dobra, okej.
Ja... Oła, ja stąd idę.
To może idź do... Dobra, to może idź do Otiwa, co? Może idź do lekarza, to może on ci pomoże jakoś.
Idę jak najdalej stąd tego lustra, Boże, nawet nie wiem, w którą stronę. O, straszne to było.
Okej, dobra, to pa!
Pa.
Jejku, jejku, widzowie, co tutaj się stało? Czemu ta chica w ogóle tak krzyczy bardzo do tego lustra? O co jej chodzi? Podejdę, podejdę i zobaczę. No patrzcie, okej, lustro działa. Podobne nawet miałam w swojej łazience. No zobaczcie, tutaj się odbija nawet mój domek i ten domek. Tu wszystko działa, to lustro jest takie prawdziwe, ale zaraz. Czy, czy ja tam jestem? Nie wiem, wiecie, bo ona tak krzyczała, mówiła, że coś, coś jej robi krzywdę, a może ja tam mam podejść? Spróbuję. Spróbuję podejść do tego lustra. Uwaga. Wow! Gdzie ja jestem? Ja jestem w jakiejś jaskini, ale jak ja wyglądam? Patrzcie, jak ja wyglądam! Czy ja jestem jaskiniowcem? Czy ja się przeniosłam gdzieś indziej, do jakiejś innej epoki? Nie, ja jestem jaskiniowcem! Jak ja sobie tu poradzę? Tam jest jakieś łóżko i skrzynka. Tu jest łóżko i skrzynka. Zobaczę, co tu jest. O, jedzenie, wezmę. Wezmę trochę skóra.
Okej, jakaś miksturka leczenia. Może mi się przyda, pochodnie. To jest drewniany miecz. I zobaczcie, nawet strój jest, ja go wezmę i spróbuję na siebie ubrać. Yy, może będzie mi chociaż trochę cieplej. Ja cię, patrzcie jak ja wyglądam! Zobaczcie na mnie! Jestem jaskiniowcem! Dobra, idziemy gdzieś, idziemy gdzieś przed siebie, tylko w sumie nie wiem gdzie. Może na górę? Pójdę na górę. Okej, to jest kolejne łóżko. A tu? Ognisko! Patrzcie, jak ten świat wygląda! To jest jakaś czaszka nabita. Zobaczcie. Co, co tam jest? Okej, tu się pali, no dobra. W porządku. Tam papuga chodzi. Ja nie jestem przygotowana na... Co tu się dzieje? Wyjdę stąd. Jejku, już sobie bym zrobiła krzywdę. Ej, może ktoś jest jeszcze tutaj? Muszę to sprawdzić. Halo? Czy może ktoś tutaj jest? Gdzieś może w tej jaskini? Patrzcie! Jest jakiś gościu! Patrzcie, jest! Jest! On wygląda podobnie jak ja. Halo? Dzień dobry. Jak on wygląda? Patrzcie, jaką ma brodę. On mówi, że jego żona zaginęła tydzień temu. Ja chyba będę musiała mu pomóc. Nazywa się Marta, ma długie białe włosy yy, i on nie może żyć bez swojej miłości. Musimy chyba mu przyprowadzić jego Martę. Ej, no ale dobra, ale ja też zaginęłam, a nie tylko pana żona. A może ona się zamieniła ze mną miejscami? Może teraz ja tutaj będę żyć z panem, chociaż tego nie chcę. A pana żona zajęła moje miejsce. Muszę szybko biec, ale w sumie nie wiem gdzie. Gdzie może być ta żona? Mam nadzieję, że jakbym ją odnalazła. O, kotecek! To po prostu y, ona wróci tu, a ja wrócę tam, do mojego świata. Bo mnie też powinni przecież za jakiś czas szukać, co nie? Tak mi się wydaje. Dobra, musimy obejść, słuchajcie, ten świat. Jak ja się tu... Prze- Ja wiem! To jest sprawka tego lustra! Chica miała farta, że uciekła. Ona uciekła i te lustro jej nie wciągnęło, a wciągnęło mnie. Teraz jak ja mam sobie tu poradzić? Dobra, idę tu. Tu na razie nic nie ma. Ale boję się, że gdzieś nagle znajdę się w takim miejscu, że sobie nie poradzę, że coś będzie mnie atakowało czy coś. Ale dobra, patrzę, tu jest woda. Co tam jest? Dinozaur! Widzicie to? Dinozaur tu jest! Oh my god. <clears throat> Czy on chce mnie zaatakować? Czy może jest tutaj jakiś oswojony ten dinozaur? <gasps> On ryczy. O nie. Nie. Jacie dinozaury tu żyją! Jestem, słuchajcie, chyba w jakiejś epoce, nie wiem w sumie, lodowcowej? Czy kamienia łupanego? Tam jest kolejny! Jest kolejny dinozaur! Wskoczę do wody. Płytko jest.
Patrzcie, jak on się rusza. Jeśli wiecie, jak on się nazywa, to dajcie mi znać w komentarzach. Ale one głośno chodzą, są bardzo ciężkie. Już dwa dinozaury tutaj odnalazłam, ale tej żony jego to nie ma. Świnka, okej. Może wejdę gdzieś na górę i zobaczę może z góry coś. Może tędy postaram się wejść. Ja nie chcę zostać w tym świecie. Ten świat to nie jest w ogóle dla mnie świat. Okej, wielkie takie skały, ale w sumie nic poza tym. Dlaczego tak? Auć! Upadłam! I teraz mnie nogi bolą. Ale dobra, pójdę tu. Tam jest trochę inny świat. Zobaczcie, tu jest tak ciemno trochę. Brzydko, tak ponuro. O, jaki wodospad. Okej, tam jest trochę już inaczej. Ale ja chyba tak daleko się nie chcę tam zapuszczać. Czy będą tu jeszcze jakieś inne dinozaury? Nie mam pojęcia, ale wiecie co? W sumie, jak raz pojawiło się u nas lustro w naszej wiosce, to może pojawi się tutaj gdzieś? Dobra, ja nie szukam tej Marty. Ja jej nie szukam, bo ten mąż też powinien ze mną ją, jej szukać, więc ja szukam w takim razie lustro. Mam nadzieję, że tu gdzieś je znajdę. Please, niech będzie tutaj te lustro. Please, please. Jest lustro! W końcu je znalazłam! Uwaga! Wchodzę! Wow! Gdzie ja jestem teraz? Jest jakaś przede mną księga. Halo? Czy ktoś wie, gdzie ja jestem? Co to za mną jest? Jakiś zamek wielki? Patrzcie, jestem na jakimś balkonie. Jak ten świat wygląda? Ale na szczęście wyglądam tak jak ja. Jak na co dzień. Tyle dobrego, czyli już nie jestem w epoce kamienia łupanego, nie ma żadnych dinozaurów też, nie ma żadnej epoki lodowcowej. Ale zaraz, zaraz. Czy to jest zamek, a tu żyją podwładni? Czy tutaj są jakieś czasy królewskie? A może to jest średniowiecze? Jest skrzynia. Mięso, zabieram. I różne bronie, narzędzia. A tu jest księga. Patrzcie, jestem faktycznie w zamku króla. I teraz jednak ja zostałam tym królem. Ja niby rządzę tym całym królestwem, ale ja tego nie chcę. Ja chcę odnaleźć lustro. Ja chcę po prostu wrócić do mojego domu. Tu są jakieś dźwignie. Nie wiem, co ja tym robię. Ale słuchajcie, ostatnio mi się udało znaleźć lustro, więc może tym razem też ono gdzieś tu będzie. Czy są tu jacyś ludzie?
Są jakieś skrzynie, ale... Ale na razie nic w nich nie widzę więcej. O, fajna ściana. Yy, może... O, może tam jest duża taka skrzynia, to ja... Może coś tam znajdę. O, patrzcie! Jest kusza nawet! Zabieram te wszystkie rzeczy, bo nie wiem, co mnie tutaj napotka. Dobra, nie ma tu nic. Idę na dół. Ale ten zamek jest gigantyczny. Idę jeszcze na dół. Okej, to jest jakiś obraz. Y, no dobra, ale jak teraz się idzie tu na dół? To ja nie wiem. Mam zeskoczyć? To ja wskoczę do, do fontanny. To do wody. Auć, i tak nie trafiłam, ale przeżyłam. Przeżyłam. Jaki ten zamek. Patrzcie, jacy strażnicy! Jak z bajki normalnie! A to wszystko jest realne. Idę jeszcze tutaj zobaczyć. Błagam, niech będzie gdzieś te lustro. Przecież nie wierzę, że taki król nie miał w zamku lustra ani jednego. Please. Muszę wyjść z tego zamku, może znajdę je gdzieś indziej. Okej. Owce. Czyli jest to jakieś życie, mi się wydaje. Są różne domki i zaraz zajdę do tych domków. Pójdę sobie tu. O, jak się wchodzi fajnie do tego. Nie! No nie no! Miecz, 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 miecz! Muszę ich pokonać. Ej, co ja nie mogę ich bić? Ja cię! Ja nie mogę ich bić! Dlaczego? Czemu ja ich nie mogę bić? Uciekam. Dobra, idę stąd. Idę gdzieś indziej w takim razie. Do tego domku nie można. A czy do tego? Gdzie jest jakieś lustro? Tu nie ma. Ale może ktoś w domku swoim będzie miał lustro. Może i tak. Okej, o nie. Tam są też inne domki. Ale tu już królestwo się kończy. Ja chyba stąd nie wychodzę. Dobra, szukam gdzieś tutaj. Szukam gdzieś tutaj tego właśnie lustra. Jest kolejne! Jest kolejne na dircie! Uwaga, może tym razem się uda, może tym razem przeniosę się do mojej wioski. I wchodzę! Wow! Gdzie ja teraz jestem? Czy ja jestem w jakimś kosmosie? Patrzcie, są jakieś planety! Ale słyszę jakby krowę. O ja, to jest chyba jakaś rakieta! Czyli tu się toczy życie gdzieś w kosmosie, a ja jestem nie wiem w jakiej planecie tak naprawdę. Jak, jak ja wyglądam? Jakiś mam dziwny skafander na sobie. I teraz mnie y, wącha owca. Dlaczego takie coś się dzieje? Te lustra, to jest sprawka tych luster. One przenoszą mnie ciągle do jakichś innych światów, do innych epok. Ja w końcu znaleźć chcę te takie jedno moje upragnione, prawidłowe lustro, które mnie przeniesie do mojego świata z powrotem, bo na pewno Chica i Vito mnie szukają. Vito na pewno za mną tęskni. Ja muszę to gdzieś tutaj odnaleźć. Gdzie to jest? Ja chcę te lustro.
O, tam co to jest? Tam jest jakaś wyspa, nie wiem, planeta Pączek? Co jest grane? Nie wiedziałam nawet, że taka planeta może istnieć. Patrzcie, tam coś lata. <clears throat> Jakieś samoloty czy co? Tam jest też kolejna planeta i kolejna. I tam kolejne jakieś z pierścieniami. A ja jestem na tej malutkiej. I tu jest rakieta. Przecież ja nie potrafię używać w ogóle rakiety. A tu krowa. U F O! U F O wciągnęło krowę! U F O, patrzcie! Patrzcie! Ale ja się tam nie dostanę. Biedna krowa. To dlatego cię tu słyszałam. Nie no, Vito. Jak ja mam tutaj znaleźć gdzieś jakieś lustro, skoro ta wysepka jest taka mała?
Ej, co to jest? What? Ej, co tutaj się... Ej, to jest lustro, ja siebie tutaj widzę, o co chodzi? Wow! Ej, ale kozackie, muszę to pokazać Belli koniecznie, dobra. Muszę to zdjąć, okej, dobra, lecę do Belli, pokazać jej, co ja tutaj znalazłem. Oh my god, jakie epis, jaka epicka rzecz w ogóle. Bella, Bella, gdzie jesteś? Halo, Bella? Bella, gdzie jesteś? Ej, co jest? Nie ma jej tutaj nigdzie. Mm, no dobra, może przyjdę później, może ona później będzie, ale dobra, zostawię to lustro tutaj, żeby Bella sobie zobaczyła, jak przyjdzie. Ale ono jest kozackie, oh my god, dobra, zostawiam to i najwyżej przyjdę później zobaczyć, czy, czy Bella tutaj e, przyjdzie i zobaczy to lustro. Dobra, lecę.
Słyszeliście to? To Vito! On jest u mnie! Patrzył na te lustro, ale nie wiem, czy on wpadnie na to, że ja jestem uwięziona w lustrze. Mam nadzieję, że uda mi się jakoś stąd wyjść. Dajcie mi znać w komentarzach, jak myślicie, jak to zrobić, jak mogłabym to zrobić. Podsuńcie mi jakieś pomysły, bo ja nie chcę być tu już całe życie. Chcę wrócić do swojego domku, do naszej wioski, do Vito i do Chiki. Piszcie mi koniecznie w komentarzach, a ja w tym momencie się z wami żegnam, bo jestem troszeczkę zmęczona i muszę odpocząć, ale też później poszukam jeszcze raz tego lustra. Ja się z wami żegnam, pa pa!